Dzień dobry, witajcie w kolejnym odcinku z gry GTA 5. Jeżeli wam się materiał spodoba, to dajcie łapę w górę, subika, dzwonek powiadomień, wbijajcie też na G2, gdzie macie mega kozackie promki na gierki. No i życzę wam miłego dnia. Pozdro!
Mister coś tam Kanjo!
Ta, jechałeś syna banjo.
Dinka Pistakanjo.
No, dobra.
Dinka Pista Kanjo, dokładnie.
Mapacze, co tam jest? Loko.
Loco!
I'm the most loco one in the gang.
Aż mnie klamka zaswędziała.
No? By the way of the elimination?
Ale bym ci tutaj skasował, jakby był dotykowy.
Elimination, you are the most loco in the gang.
Żebyś kasację dostał na tym kładzie.
Gang, gang. Dobra, dobra, zaraz kasację to ty wiesz, dostaniesz samochodu co najwyżej, gościu. Na 3000. Będzie wyliczone.
Nie dostanę, bo nie mam aktualnie.
<laughs> No to prawda akurat, nie?
<laughs> W ogóle BMK ostatnio śmigałem.
Ale swoją czy nie swoją?
Uuu, ale idzie petarda. No to, no.
Cała.
<laughs> Co się tam
<laughs> Ej, powiem!
Two head, Jotson two head.
wydarzyło?
No, zawjechał na krawężnik, śmierdzi.
You are the most Jotson in the gang right now.
Giga Gida. Nawet przepisowo.
No, zaczynamy.
Aha.
<laughs> Wiedziałem, Sylo, wiedziałem.
Za szybko podjechałem troszkę.
O Jezus, nie!
Nie!
Cosplay Hogatego?
Cosplay Syla?
A wiedziałem, że spadniecie.
Nie.
A, bo on tak skręca mocno, skręca.
Tak, tak samo jak mnie po każdym twoim tekście.
No, no, no. To prawda.
O!
Mogę to potwierdzić.
No i muszę
To jest
Ale te wąskie przejazdy
jechać z powrotem.
kolejny z tych punktów, które takie są łatwe i denerwuje.
tym. Wąskie przejazdy tym gównem, to będzie masakra.
Dobry, jedziemy
Ale bym sobie na padziochu tutaj
Nie,
dalej.
podkręcił delikatnie.
nie, no przecież to jest tylko jedna opona, czemu ty nie
Dobry.
<clears throat>
wjeżdżasz?
Czemu ty nie wjeżdżasz na tę jedną
Dlaczego?
Dobra, przejechał.
oponę?
Trzeba powolutku jechać, powolutku.
Czemu ty się...
Z głową, z głową. Nie jak hogaty, tylko z głową. Ziup.
No nie, no się zaciął, no naprawdę.
Dlaczego w takich miejscach zawsze ja zostaję sam?
Bo jesteś samica.
Pff, samiec.
Co?
<laughs>
I Sylo to po moich tekstach cię skręca, a później coś takiego z twoich ust wypada, no to co ja mam powiedzieć,
No. Tak.
Też mnie skręci.
że mnie kuźwa, nie wiem, wiruje jak w pralce po twoim tekście każdym, na wirowaniu 1200 co najmniej, chłopie.
Zależy, ile obrotów klikniesz się. <laughs> Zależy właśnie, ile obrotów dasz. No ale powiem wam, że też mnie skręciło teraz.
Także...
Jezus, Sylo, ty dalej w to brniesz, no nie mogę.
Nie, no powiedziałem, że mnie...
Tak, tak, no +1, +1.
Zależy ile obrotów.
No, mnie jeszcze od guzików wyzywacie i co?
Zależy ile obrotów dasz. <laughs> To dalej jest ta cringe'uwa.
No.
<laughs> Dalej.
Dobra, jadę, jadę.
Właśnie, ej, kiedy, przepraszam Sylo, bo ty się mówiłeś dzisiaj podobno nagranie z widzem.
Czekaj, bo ja też jadę.
<laughs> Nie no, miało
<laughs> Tata.
Czemu?
być. Umówił się TF.
Będzie grane po streamie TFTF.
<laughs> A
Nie, to
Łe!
czy Jotson jest
było
Dobra.
tak daleko z przodu i się nie odzywa?
No bo właśnie się nie odzywa.
Nie jestem tak daleko z przodu, bo to nie ma za bardzo nic trudnego, ale tu jest taka beczka
ugadywane na <clears throat> subskrypcję i na Discorda.
Jezu.
wybuchająca, więc polecam uważać na nią.
No, wybuchające beczki.
Ale kokson. Wow, ale bym spadł przy punkcie samym.
Wow.
Ej. Dobra, na
Aha.
Dobra.
szybko.
No nie wiem, ta beczka jakiś dziwny hitbox ma, bo coś mi nie chce na nią wjechać na przykład.
Aha. Tu się trzeba było... Mhm. A to nie podjechałeś na tę beczkę
Jezus, F1 klikałem.
Jak się nie da?
jeszcze?
Nie, nie podjechałem. Z pierwszym razem mi wybuchła i potem nie jestem w stanie na nią wjechać.
A. Też nie trafiłem, no. Ale dziwna rzecz.
Ej, no co jest? Też nie mogę.
A dobra.
Trzeba obok pewnie.
Tak. Trzeba naokoło.
Ale kokson.
Naokoło, że...
No tutaj, tędy, po bloku.
Ta ściana jest.
Patrzcie, tutaj, tutaj.
Bo taki troll jest niby.
W prawo?
Ta.
A.
No w lewo pojechać, tylko jeszcze spadłem, jak dęciak.
To jest balkonik taki zrobiony.
A, że coś.
Ja wiedzą, że mało brakowało i ja bym...
Po balkonie, nie?
O nie, zagapiłem się nad jakiegoś dęciaka, co jechał z boku tutaj. No.
<laughs>
Co byś ty się, no? Jak ty byś się, no, to nie skończyłem, ja cię
Ale
No, no.
słucham.
zapomniałem, co miałem powiedzieć.
Jezus. Pamięć złotej rybki.
A! Za pierwszym razem mało co? Bym tutaj przeleciał bokiem i złapał ten punkcik.
Okej, rozumiemy. Okej,
Okej.
To chciałem
boomer.
Ale nie zrobiłeś tak i...
powiedzieć. No i jadę na czwartym miejscu.
Dokładnie, nie udało ci się.
Ale
Ej, a
Nie, musiałem sobie F1.
tu O
nakładzie tak koła nie
No nie, no musiałem sobie
nie.
skręcają, ta gra jest oszukana delikatnie.
F1 nacisnąć, no!
<laughs>
Dobra.
Naciskanie w jedynki w momencie, kiedy jedziecie po czymś takim, nie, co fajne.
Kiedy klikacie F2,
Ade, ade! Nie!
A, D.
bo te koła trzeba wykręcić dobrze.
No bo te koła w ogóle, no to nie jedzie prosto.
<clears throat>
A, je tak
O!
On tak skręca mocno.
co?
Ale skręcam je. Oj, skręca.
Tego trzeba...
Nie, no, że on pojechał na pełnym.
Nie.
O! O!
Dobra.
O!
Mam to.
Dobra! Czekajcie, bo koło już uciekało.
Jak daleko trzeba?
<clears throat> Dzida, tutaj już pełna moc.
Dobra, tu.
Dobra, cyk.
Dobra! No tutaj nie poleciałem dalej, ale podjazd był dobry w miarę.
Dobra, jest checkpoincik. Dodź. Shepard już tam daleko, już się przestał odzywać do chłopaków.
Nie, to jest szybciutko robicie, to ja to jeszcze robię sobie tak z głową, na wolno, na mnie.
Czekaj, bo się dalej zagapiłem.
Nasza pałda.
Unlako, panowie, unlako.
Ja ostatnio przyszedł w ogóle ten, jakiś chłop do mnie na czat na tego i płakał, bo <clears throat> zaczął mówić, że siema, jesteś moim ulubionym youtuberem, jeżdżę na ciebie w tym, w GTA, nie?
No, no.
A tak super.
No i dobrze powiedział.
I tak potem jest coś takiego, że no, ty w porównaniu do Hogatego i Syla to tam coś tam, nie? I go Reszek dał mu 10 minut tego bana.
No, typowo.
Chłop potem poszedł na grupę na Facebooku, wkleił tego
Na youtuberawkę.
screenshota, że dostał tego timeouta, że niesłusznie, że on chce unbana.
<clears throat>
I ja mówię, ty, że Reszek to mówi, że wszedł na ten, na
Nie. Dalej
Nie no, jaka
grupę,
spadłem.
60 z chłopa.
a ja do niego, dobra, dawaj mu tak perma w
No, Reszyk 60.
Od razu pełny banik.
takim razie, skoro ten, bo skoro to jest, skoro tak.
Że taką 60 na czacie miałeś?
Ojej.
A że Reszyk 60?
No.
Ale że dla widza ulubiony youtuber daje?
Sylo, ty jesteś 90, nie, żeby co.
No, 90 jestem S.
No Reszyk tak samo. Reszyk się od widzów uczy.
Oho.
How to be
O Jezus, ale tu się Jotsonek
Dobra, pyk.
60.
poci, ale tutaj
<clears throat>
Nie, to jadę po prostu, prosty
pociągo.
Ja teraz się skupiam, bo spadłem tyle razy stąd.
skręt jest.
Się muszę skupić, żeby się nie skupczyć.
Rozumiem.
Dobra, pyk.
Nie stupczyć.
Kupić, żeby się nie skupczyć.
Pyk.
Okej. Okej, boomer.
A czuję, że mi zaraz koło ucieknie.
No.
O, jak ja to czuję.
Ale jak mnie gonią tam z tyłu, ja presję czuję.
No jedziemy, jedziemy. Dawaj, Jotson!
Łap go!
Dajesz, Jotsonek.
Jeszcze jak na mnie zapomnicie.
Czemu ja?
Jezu, jak mnie ręka drętwieje.
Prawie se spadłem.
Ja tak samo. AD, AD.
No, tragedia.
Nie polecam. AD, AD.
Tragedia.
TF, TF.
Pyk. TF, TF.
Dobra.
TFT, taka gra.
Teamfight Tactics.
I, F, G.
Nie.
To samo zrobiłem.
O, dwóch debili!
<laughs>
Ale cisnę póki co.
To samo zrobiłem. Do lewej wykręciłem.
<laughs> Jezus, jak jeden za drugim. Cyk, cyk, pa.
No bo tu czasuwa, czasuwa, nie?
A że pospadaliście gdzieś tutaj?
Ciśnie.
No tak, tak.
Gdzie to trzeba jechać teraz?
Przejechaj sobie porządnie, jak prawdziwy człowiek.
A tam jest punkt, dobra. Punktu nie znalazłem.
Tak, dokładnie zrobiłem.
I zrobiłeś, to prawda. Tak to często jest.
O Jezus, AD, AD.
Na razie.
Łe, znowu.
Nie, no! Ja spadnę na każdym miejscu na tej mapie, jakim jest możliwe, no.
Dobra. <laughs> Jest taka szansa, Sylwester, trudno powiedzieć, ponieważ dawno cię nie widziałem.
No nie, no w lewo i w prawo spadłem.
No ja ciebie też, Sylo, to prawda.
No 40 sekund jesteście przede mną.
O nie, o nie, o nie, o nie, ja
Bo my tak naprawdę, my jedziemy.
Boże, co ja robię?
stąd spadam.
O, spadłem sobie.
W ogóle nie spadacie chyba.
Nie dojechałem.
No, tam, tak, teraz, o.
No w ogóle, wcale.
Nie dojechałem se. Do góry? Dobrze, tu jest nie bezkontaktowy.
A łobuz chciał odpalić CS, odpaliła Among Usa, mu się sklikowała.
<laughs> Hogaty!
Dobra.
<laughs> Chłop, co tam się śmieje z tego, że innym nie wychodzi.
O Jezus.
No, z jego nieszczęścia nieładnie.
Myślałem, że to wylecicie do góry, a to winda jakaś podskoczyła.
<laughs> Czy ja cię słyszałem, jak ty spadasz?
Tak?
Tak, tak.
No myślałem, że na jeden jestem przynajmniej do góry w stanie wyjechać, a cały czas mnie źle ustawiało.
Łe, nie.
No tak.
Teraz ja jadę powolutku, żeby do was dojechać.
Na łoponki.
Jedź.
Na łoponki.
O Jezu.
Łoponki!
A widzę już kogoś.
No
Góralicku
No i po co
Jotsonek.
łoponki.
jedziesz tam, baranie, bo się zagapiłem na ciebie i spadłem. Który to jedzie na trzecim? Jotson.
Ja.
No.
Moja wina, no sorry.
Moja wina.
Moja wina, że spadłeś, przepraszam.
<laughs> Moja bardzo wielka wina.
Twoja wina teraz była.
Dobrze.
Jotson, nie wiesz, że jak Sylo spada, to zawsze jest kogoś wina, no.
Uwielbiam to, ja uwielbiam to. Uwielbiam to, jak Sylo tak robi. Uwielbiam. To jest moje ulubione zagranie Sylwestra.
No nie.
Zagapiłem się dalej, tam mi koło skręciło.
No ja tak jechałem tak ponętnie, nie.
Mówię, a te koła dziwnie skręcają.
Nie, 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 to nie o to chodzi.
<laughs>
Nie, patrzyłem, coś mi
To nie o to chodzi, po prostu.
No!
się ruszyło tam i sobie myślę, co to za tuchet?
Nie.
No i...
Wydupiło mnie to.
I popatrzyłeś akurat niego i spadłeś, tak?
No, no tak było.
A no.
No to mówię, że ponętnie jechałem.
Nie, patrzyłem się, co za tuchet.
Nigdy.
No to jest jakieś...
A nie, co za tchic.
Na sekundę mnie
A to jest różnica.
Pyk.
zwolniło, no nie.
Ale fajnie się z wami, panowie, jedzie tutaj z przodu. A nie, czekaj.
<laughs>
I ty jedziesz na spokojnie, bo wiesz, że my będziemy
No, no, no.
No tak, dokładnie.
cisnąć teraz.
Dobrze jest jechać dlatego na pierwszym miejscu.
No.
Co jedziesz spokojnie.
Też jadę sobie właśnie teraz na spokojnie już.
Dojedziecie, nie dojedziecie.
Ja tu jeszcze nikogo nie widzę,
Jezu.
Dobra, tam Sylo z czwartego miejsca, co jedzie na spokojnie.
Hogaty.
No już teraz jadę spokojnie, to mam w dupie.
Jotson. I prawidłowo.
To w miarę dojechać to jeszcze. Ale ja widzę Jotsona cały czas.
No i dobrze.
Nie jest jakoś giga daleko.
Bo my się teraz wywalamy, no to... To jest to właśnie.
Jezus, to jeszcze nie hamuje w ogóle.
Ej, ale weźcie tam dla Sheparda się gdzieś jeszcze wywalcie.
Czekaj, bo ja się od tego... Od tej
No.
różowej obręczy... A nieraz nie wydupiłem chyba jeszcze. Nie, wydupiłem się! Jak się zagapiłem na tego jełopa.
<laughs>
No ale to...
<laughs> Okej, panowie, bardzo miło było z wami wygrywać, dziękuję.
Chłopcu się na jakiegoś jełopa zagapił. Dobra, weź tam, nikt nie pytał w ogóle.
No, kto pytał pogo.
Shepard. A nikt nie pytał, nikt nie pytał, nikt
Mam ci powiedzieć? Mam ci powiedzieć, żebyś potem wycinał?
Powiedz sobie, no Jezu, ja nie będę wycinał.
nie
Spierdolej!
No, widzisz?
Okej.
Powiedziałem.
Tu można się zatrzymać, Shepard?
Tak.
Jak najbardziej.
Tylko uważaj, na tym ostatnim jest boost.
Aha.
Dobra, to ja czekam, dziękuję!
Thank you! A ja jeszcze mam 2 punkty.
Thank you, Richard.
A Joconek jedzie tutaj, ale cię dogonię. Nie bądź
Nie.
Nie dogonisz gość.
taki pewny, że jedziesz na pierwsze miejsce.
Chyba, że się wydupi.
<laughs> Ale pierwsze miejsce jadę.
Chyba, że się wydupi.
Pierwsze miejsce? Jak jesteś przede mną, to jedziesz na pierwszym miejscu.
Poczekaj, co na Sylwestro.
No ja to za nim, no to jedziecie już.
Nie, możecie.
Wjeżdżać, wjeżdżać, wjeżdżać.
Tutaj...
Dobra.
Dobra. Jedź, wow.
Jum.
No i meta, panowie. Oj, tak, tak.
Meta jak
Meta.